Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, kochani widzowie. Jest mi ogromnie dzisiaj miło spotkać się z Wami. Będziemy rozmawiać na tematy przewidywania przyszłości, na tematy związane z pomocą, terapią z innymi ludźmi. Moim Państwa gościem jest jasnowidz Michał, który nie tylko we Wrocławiu prowadzi konsultacje i wsparcie dla osób, które chcą dowiedzieć się na temat swojej przyszłości, ale nie tylko, bo to zarówno tarot, numerologia, różne inne mm, sprawy związane i z duchowością, i z przewidywaniem przyszłości. Witam serdecznie, Michał Ławniczak, moim Państwa gościem.
Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie Ciebie.
Tak, tutaj jakieś drobne zamieszanie z kamerami mi się zdarzyło, ale tak też bywa, Michale. E, od jakiegoś czasu tu pojawiasz się na antenie studia V T V, widzowie Ciebie znają. Mimo wieku to radzisz sobie świetnie z tarotem, z numerologią, bywasz w audycjach radiowych. Sporo osób miało możliwość sprawdzić, mówiąc brzydko, przetestować Ciebie. Na co dzień też ludzie do Ciebie zwracają się z prośbą o to, abyś im pomógł w różnych sprawach. Jakie to są najczęściej pytania?
To znaczy generalnie jakby teraz od dwóch, trzech lat to jest generalnie kwestia tego naszego bezpieczeństwa i, i bezpieczeństwa biznesów. Zawsze były popularne związki i to jest tak generalnie, że jeżeli przychodzi klient, klientka, to na początku ustalamy jakby główne bolące tematy, konkretne zapytania, priorytety, a później się zajmujemy tymi bardziej ogólnymi rzeczami.
Priorytety.
Tam też wychodzi, wychodzą nieraz cuda, cuda, które się sprawdzają i, na, i jak mm, jest najbardziej, prawda, nieprawdopodobna przepowiednia, tym bardziej szybciej się sprawdza, zauważyłem. Natomiast generalnie jeśli chodzi o wiodące prym pytania, to uczucia, związki i bezpieczeństwo. Najmniej to mi się wydaje, że ludzie pytają się o zdrowie, mimo że jakby powinni, bo wiadomo, jest to najważniejsze. Ja mogę energetycznie, prawda, sprawdzić takie rzeczy, nie diagnozujemy, pamiętamy, natomiast uczulamy. Natomiast te najbardziej wiodące to są biznesy. Zamykać, nie zamykać, otwierać, nie otwierać, kiedy sukces, kiedy nie będzie tego sukcesu.
Mhm.
Też pomagam wybrać daty, w których warto się zarejestrować i prowadzić działalność gospodarczą. Również zdarzało mi się ostatnio wyznaczania daty porodów przez cesarskie cięcie, bo wiadomo, naturalnie nie mamy na to wpływu.
Wow, to takie poważne. No, no, no.
Tak, natomiast generalnie jakby na cesarskie cięcia mamy wpływ i ustalamy datę, co prawda nie astrologicznie, bo astrologiem nie jestem co do godziny. Zresztą trudno powiedzieć, kiedy lekarz będzie wolny, kiedy to dziecko wyjdzie na świat, natomiast generalnie data numerologicznie to jest w ogóle e, bardzo cudowny temat, bo my wpływając na datę urodzenia takiego dziecka możemy już ocenić, jaką datę dać, żeby miał takie i takie zdolności.
No tak. I zgodzi się.
I oczywiście ktoś by mógł nam powiedzieć, że wpływamy na ograniczenie ludzkiej woli tego małego dzieciątka, które się rodzi. Natomiast generalnie jeżeli celem rodziców jest, żeby to dziecko sobie radziło w materii, wiadomo jaki jest świat, żeby to dziecko sobie radziło bardzo dobrze w kwestiach materialnych, uczuciowych, żeby zdrowotnie tam nie było jakichś karmicznie zaciągniętych, e, znaczy karmicznie rodowo, bo na karmę nie wpływamy, dusza już się jakby ukształtowała, źle powiedziałem, natomiast na ród, bo jakby mając pewne aspekty w dacie urodzenia, zaciągamy pewne sprawy rodowe, a pamiętając o tym, że możemy pewnych wibracji unikać, to dziecko ma taką czystą kartę, carte blanche, która generalnie się fajnie, fantastycznie realizuje.
Mhm. Czyli on sobie też tam przerobi te sprawy rodowe, ale będzie to łagodnie przechodziło, tak?
O to chodzi, bardziej w sposób zrównoważony. Nie chodzi o to, żeby usuwać karmę, bo usuwać nikt nie może. Generalnie poprzez samoświadomość możemy równoważyć tą karmę. Hmm, tutaj jest moje zdrowe podejście, bo ja uważam, że to jest tak, że jeżeli mamy tematy karmiczne, to je musimy przerobić, ale nasza świadomość i podświadomość jest w stanie zrównoważyć, bo mając wiedzę, że mamy jakąś karmę z zakresu trudności w związkach, trudności właśnie rodowych, możemy ją przerobić. Słuchaj, jest tak i tak, ale podejdź do tego tak i tak. To zależy od bardzo indywidualnego człowieka, od człowieka indywidualnego, od sytuacji, więc też nie chcę tak rzucać jakimiś takimi przykładami, bo to jest tak, że nie chcę, żeby każdy widz od razu znajdował w sobie uniwersalne jakieś wady, czy, czy, czy jakieś zalety.
Od sytuacji też. Tak.
Generalnie każdy ma to przerabiać w sposób indywidualny. Natomiast tak, jesteśmy w stanie datą wpływać. Też jesteśmy w stanie przewidzieć losy firmy, jeżeli mamy datę rejestracji do C I D E, co jest ostatnio też wspaniałe. Ostatnio robiłem dla pewnej, dla pewnego medium po prostu tutaj horoskop, jak się powiadą sprawy związane z najbliższymi politycznymi wydarzeniami i to jest fajne, że odkryłem, że w ogóle daty pewnych instytucji, założeń są tak niebywale karmiczne i nastawione na to, co oni prezentują, że jakby oni musieli konsultować te daty z kimś innym.
Mhm.
Tutaj chodzi generalnie o wydarzenia, partie i tak dalej.
Jasne.
To jest w ogóle temat, że można tam odczytać bardzo wiele tematów, bo tak jak zresztą piszę na swojej stronie i, i na swoich profilach, że data urodzenia to jest skarbnica wiedzy i mając, e, posiadając tak naprawdę wiedzę na ten temat, możemy unikać, wymijać te meandry losu oraz po prostu skupić się na naszych umiejętności, skracając czas po prostu dojścia do sukcesu, tak, przyspieszając go.
Mhm. Ja muszę wejść w słowo, zapytać cię o pewne rzeczy, bo powiedziałeś, a to jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli, mm, jeżeli już jest taki wpływ na to, kiedy dziecko się urodzi, oczywiście tu jest mowa tylko o tym cesarskim cięciu i w sytuacji, kiedy matka wie, że będzie miała możliwość cesarskiego cięcia i ma możliwość, powiedzmy, uzgodnienia tego terminu z lekarzem, tak?
Tak, to najczęściej się odbywa bardziej prywatnie niż, niż, niż jakby nie. Natomiast generalnie poprzez przecież naturalny połóg też możemy jakby wywołać różnego rodzaju tutaj chyba substancjami dany poród, ale bardziej się skupiamy jakby na tym, żeby, że ktoś już przychodząc do mnie wie, że ma zaplanowane cięcie, mówiąc kolokwialnie, tak, cesarkę, i, i jesteśmy w stanie to zaplanować. Mówię, nie dlatego, żeby jakby wybrać złą datę, żeby tutaj nikt nas źle nie zrozumiał, tylko wybrać dobre potencjały.
Mhm.
E, rodzic czasami chce, żeby dziecko poszło w dziennikarstwo, żeby poszło w medycynę, a ja mówię, że to nie. Wybieramy tylko datę urodzenia pod kątem, żeby to dziecko miało dobrze, bo w zrównoważony sposób musi podejść do spraw rodowych, życiowych, ale nie kształtujemy na, na, na jakąś ścieżkę, co ma robić, bo to jest, już jest wpływ na własną wolę.
No dobrze, ja mam teraz pytanie, bo bardzo,
Już kończę.
bardzo, nie, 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 bardzo trudne jest to, co, to, co powiedziałeś, w sensie, mm, ja miałbym takie trochę obawy wchodzić w ingerencję, ale dobra, okej. Jak wiele takich przypadków się zdarzyło? Bo nie masz dzisiaj możliwości potwierdzenia, te dzieci, jeżeli są, to są małe, rozumiem. Czyli tak naprawdę za kilka lat się okaże, na, dokładnie, tak?
Co z nich wyrosło?
I na ile były te, te przepowiednie dobre.
To znaczy, wiesz co, sięgając pamięcią, ja już miałem takie, mm, takie różne historie od strony koleżanek e, moich rodziców, znajomych znajomych.
Mhm.
Generalnie przecież już się tym zajmuję tak naprawdę od szkoły podstawowej, więc każdy przychodzi, przychodzi mnie pytać, a Michał, co tam, jak tam?
No tak.
I zdarzało mi się również jakieś daty podpowiadać, natomiast mniej profesjonalnie, ponieważ jakby nie zajmowałem się tym zawodowo, tak?
Jasne.
Czyli jakby nie brałem za to odpowiedzialności, więc te dzieci niektóre już pewnie tam e, trochę lat mają, tylko że kontakt się urwał, bo to wiadomo, jak to z ludźmi jest.
Trochę lat mają.
Z roku na rok się zmniejszają kontakty, zmieniają oraz też ja nie mam kontaktów z tymi znajomymi znajomych. To jest tak, że trochę Trudno e, odszukać pantofla z drogi pantoflowej, nie?
No tak, tak, tak. Tutaj masz różne metody, mm, zwłaszcza tarot, numerologia, tak jak powiedzieliśmy, ale także przewidywanie przyszłości.
Mhm.
E, po prostu siadasz, skupiasz się nie i nad zdjęciem, i nad osobą też, i tak face to face.
No to osobą, zdjęciem, kartami, numerologią, przeliczaniem, datą urodzenia, tak naprawdę ja wszystko nazywam wglądem intuicyjnym.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że ja poprzez datę, dostając z Państwa mm, datę urodzenia, już tak naprawdę zaczynam siadać w energię e, osoby, z którą będę miał do czynienia. I to jest tak w ogóle bardzo dziwne zjawisko, odkryłem już parę lat temu, ale muszę o tym powiedzieć, bo mi się teraz właśnie nasunęło. To będzie bardzo długa historia, bo czasami jest tak, że jak ja mam tę sesję wieczorem czy rano, czasami jest tak, że na przykład powiem przykładowo, mam sesję jakąś wieczorem. Przypuśćmy godzina dwudziesta, a jadę gdzieś na przykład na siłownię na godzinę jedenastą w autobusie. Rzuci mi się jakieś hasło, coś usłyszę, pani jakiś mówią o, o tym czy innym temacie. W głowie mi się pojawia myśl nie z tej ziemi, która nie ma związku z moją podróżą z celu A do celu B. A się później okazuje, że przychodzę, wkładam słuchawki, dzwonię do klienta i się okazuje, że ma taki problem, którego ja rozwiązanie miałem kilka godzin w głowie, w autobusie po prostu.
Godzin wcześniej.
Czyli czasami mi się zdarza, nie myśląc, wchodzić w jakiś proces jasnowidzenia i to jest czasami łatwiejsze niż jak ktoś mi zadaje konkretne pytanie i z sekundy na sekundę otrzymuję odpowiedź. Czyli jakby tam już ta góra uznała, że mogę tą informację posiąść, jestem tak odprężony, sfokusowany na czymś innym, że ten mózg się chyba do fal jakiś alfa, teta rozluźnia, że te jasnowidzenie wtedy jakby płynie.
Dostraja.
To jest też tak, że ja jadąc do szkoły te kilkanaście lat temu, e, lubiałem się bawić w zabawę, kto jak ma na imię i kto jak ma w domu. I bardzo często nie siedziałem w iPhone'ie, w telefonie, w drodze do szkoły, ze szkoły, tylko po prostu patrzyłem na ludzi, na ich reakcje i się zastanawiałem, kurczę, jak ta pani czy ten pan mogą mieć na imię z twarzy, z charakteru, z rozmowy, co się później okazało, że, że było bardzo dużym trafieniem, bo mm, to wtedy było tak, że jeżeli nie siedzisz w czymś zawodowo, tak, czyli nie masz tej odpowiedzialności, że ktoś do ciebie przychodzi, to jest prościej, bo ja czasami mam tak, że idę sobie ulicą, coś mi się pojawia, coś się sprawdza, a jak wchodzi ten lęk, że ma się do czynienia z człowiekiem, tak, czyli z żywym organem, który musi podjąć decyzję A czy B.
Mhm. Tak, to jest prościej.
To tak samo jak i z lotto, też nie możemy przewidzieć lotto, bo się nad tym skupiamy.
Albo że powiesz komuś, że jest tak, a on powie ci wcale tak nie jest i to jest ta, ta presja, prawda?
Tak, bo ludzie czasami kłamią, ludzie czasami oszukują mhm. i ja też mówię, Ja też e, mam taką umiejętność, nie powiem, że do wszystkich ludzi, ale do niektórych ludzi, że szybko czytam myśli, szybciej niż odpowiadam im na pytania zadane, wobec czego ja czasami widzę, że jest fałsz w jakimś pytaniu, bądź nie. I teraz weź sobie radź człowieku, co z tym e, zrobić, tak?
Jasne. Jasne. Michał, my będziemy tutaj częściej na antenie Studia V T V rozmawiać na te tematy. Myślę, że pewnie te pytania rozłożymy w czasie. Z jakimi problemami? Bo powiedziałeś o tym, że najczęściej sprawy zawodowe, związkowe. Czy można na pewne sprawy wpłynąć, jeżeli okazuje się, że coś tam wychodzi i mówisz komuś? Czy podpowiadasz też, co zrobić, albo w jakich dniach? Wiesz, czy można wpłynąć na to, co widzisz, na to, co wychodzi w tarocie, na to, co wychodzi w numerologii i ktoś jest otwarty, zgadza się, tylko co można tak naprawdę wtedy zrobić?
No tak, oczywiście, generalnie wiesz co, wiecie Państwo, wróżbę, przewidywanie, dywinacja, taka, taka niewerbalna, tak, czyli e, która jest związana z tarotem, z kartami, z jasnowidztwem, wizjonerstwem, czy, czy intuicji, tak potocznie powiem, jest związana z tym, żeby pomagać, zapobiegać, nie żeby się wszystko sprawdzało, no bo jeżeli ja ci powiem na przykład, że tydzień masz uważać, bo masz nieciekawy jakiś moment, w którym układ kart, czy też po prostu mm, jasnowidzenia, czy też nawet astrolodzy o tym mówią, w którym nie możesz wychodzić na ulicę, nie możesz wchodzić w konflikty międzyludzkie, bo zadrzesz i stanie się niedobrze.
Mhm. Układ.
Będziesz wtedy wchodził w konflikty?
Tak.
Nie. Mając taką wiedzę, tego unikniesz.
Odpuszczasz pewne sytuacje.
Oczywiście możesz się styknąć z takimi ludźmi, że wiesz, a to o to temu człowiekowi chodziło, natomiast unikniesz to, wiedząc, jakie konsekwencje to może nieść.
Tak, tak.
To też jest bardzo fajne, że astrologicznie takie rzeczy wychodzą, że my czasami mamy tak zwane okresy zagrożenia, w którym się dzieją pewne rzeczy zdrowotnie. U osoby, która ma sześćdziesiąt lat, nagle zaczynają wysiadać biodra, kolana, nie może chodzić, dodatkowo wpada w konflikty międzyludzkie.
Tak się zdarza, tak.
I to jest taki czas, to się tak nazywa okres zagrożenia astrologicznego i wiedząc, od mhm. którego do którego okresu to następuje, możemy jakby to, wiesz, wpływać na to. To jest
Pro, niektórzy mówią, że to nieszczęścia chodzą parami, że jak się sypie, to się sypie, ale to rzeczywiście może
tak, to są takie okresy, tak samo jak mamy okresy super, ultra e, e, dobre, żeby...
pozytywne. A to, to wynika z numerologii czy z układów właśnie astrologicznych?
Mhm.
Wiesz co, astrologicznych bardziej, bo astrologia się bardziej skupia na dniach, tranzytach, godzinach.
Mhm.
Numerologia się bardziej skupia na roku, czyli jest to informacja przewodnia. W jedynce to, w dwójce, trójce, czwórce to. Oczywiście nie kodując, bo to zależy od y, takich lustrzanych odbić, od dnia, miesiąca i generalnie nawet y, od układu tarotowego w tej dacie urodzenia, bo to też się na to przelicza i to jest bardzo fajne, bo generalnie możemy na to spojrzeć głębszym tarotowym spojrzeniem i całożyciowo ocenić sytuację.
Mhm.
Natomiast to takie poszczególne, że komuś się coś nie dzieje, ma pecha, czy urodził się, jak to się mówi, właśnie w tej, w tym czepku urodzony, to jest astrologicznie, chociaż jak mówiłem na początku, datą urodzenia też możemy zrobić tak, żeby ten dany człowiek ma, miał nadany taki czepek w życiu, że mówimy, że robi to, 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 ale wszystko mu chodzi płacem, nie?
Ale na astrologii nie znasz się, nie wchodzisz w astrologię, w układy. Okej.
Interesuję się, czytam te tranzyty, ale bardziej po swojemu.
Czyli nowość dla ciebie.
No nie nowość, bo ja się tym pawam od dziesięciu piętnastu lat, natomiast ja jeszcze z trzydzieści lat nie wyjdę z tym, ponieważ ja mam co prawda ascendenta, ascendent taki, że będę się zajmował tą astrologią, ale żeby powiedzieć, że jestem astrologiem, to, to by musiało minąć e, trzydzieści czterdzieści lat, bo to jest tak wiedza ogromna.
Okej. Mhm.
Oczywiście można książkowo szczytywać tranzyty, układy planetarne, ale chyba nie o to chodzi.
Mi ktoś ostatnio powiedział, że wszedłem właśnie w ubiegłym roku albo w tym roku w taki układ, że przez najbliższe lata będzie tylko lepiej. To w ogóle bardzo dobra y, informacja dla mnie.
Tak, czyli możesz mieć aspekty jowiszowe jakieś do, z Jowiszem e, ascen, e, możesz mieć e, Jowisz do Wenus, tak?
Tak, z Jowiszem właśnie jestem związany. Tak, jakieś coś do, coś do czegoś.
Tak, czyli, czyli jakby Jowisz Wenus to szczęście uczuciowe.
Tylko tam e, rzeczywiście sporo w tym moim e, układzie zawsze było Saturna. To on nie jest...
A masz jakieś trójki w dacie urodzenia?
Nie, nie mam.
Bo trójki są takie jowiszowe.
Mhm. Tak.
Więc też jakby to jest bardzo ciekawe, że w naszej numerologii jest odniesienie do astrologii i astrologia jest odniesieniem do numerologii, a numerologia jest odniesieniem do tarota.
Mhm. Ja mam ogólnie ósemki, dziewiątki. Trójek nie, niekoniecznie.
Mhm, mhm.
A ludzie z trójkami to najczęściej spadają na cztery łapy i nawet jak...
Tak, szczególnie jeżeli jest trójka z dwudziestu jeden z dnia.
Mhm.
To jest te oczko, co ja zawsze mówię, joker, tak?
Okej.
To, to tak łatwo zapamiętać, że jak do mnie już stały klient dzwoni, to ja z tym jokerem, z tym oczkiem, że mi się to udało, pan mi powiedział, że będzie tak, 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 ale się wszystko uda, bo oczywiście były jakieś sprawy tam sądowe, dylematy, perypetie, perypetie związkowe, natomiast generalnie tutaj jest o tyle fajnie, że się z tych wszystkich perypetii wychodzi.
Mhm. Jak to z tym tarotem, słuchaj, jest? Czy tarot rzeczywiście nadal dzisiaj odstrasza? Czy ludzie częściej sięgają po tarota?
Nie, właśnie nie. Ja mam wrażenie, że nie odstrasza, bardziej teraz zachęca i to jest generalnie tak, że ostatnio rozmawiałem z moją znajomą, która prowadzi sklep ezoteryczny i mówiła, że w ogóle tarot przechodzi jakiegoś rodzaju apogeum zainteresowania. Każdy kupuje. To już nie wspominam na, nawet o, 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 że tak powiem, osobach z Ukrainy, którzy przyjechali, kupują talie i musiało być specjalnie ściągane dla nich talie w języku rosyjskim na przykład. No, chociaż obrazkowo jedynka, dwójka, trójka wiemy, czym jest, tak, ale jakoś bardziej się może przyzwyczaili tam
Mhm. Tak. Tam potem przy jedenastce i dziewiątce jest zamiana często moc ze sprawiedliwością.
przy jedenastce i ósmej, Tak. Bo ósemka to jest sprawiedliwość w Wajcie, jedenastka to jest moc. Tak. Według daty urodzenia ja jako numerolog uważam, że jedenastka to jest moc, bo jedenastka mistrzowska siła, potęga, a ósemka to sprawiedliwość kosmiczna.
Dla mnie też tak bardziej właśnie.
Mówi się, że ósemka to jest karma.
Hmm.
Że, bo zobacz, na przykład ósemka, jak jesteś w roku ósmym, to zbierasz swoją karmę finansową. I albo ona jest zła, albo i dobra, tak się mówi.
Tak.
Natomiast w zgodzie z numerologią jest jedenastka moc, ósemka sprawiedliwość. W różnych taliach jest inaczej, bo to są dodatkowe te talie.
No tak.
Czasem przez druk, słuchaj, poszło do druku kilka tysięcy ze złym numerem. Natomiast tarociści, którzy się uczą albo na Crowleyu, albo na White'cie, albo na innych, są przyzwyczajeni oczywiście do innych przeliczeń, ale ja mówię, że jest to spójne ze mną i z, portret, z portretami, które ja robię, że dla mnie ta jedenastka, może ludzie, którzy do mnie przychodzą, ściągam ich, jedenastka moc, ósemka arkan ósmy to sprawiedliwość.
Jak powiedzmy wypłynąłeś, jak, jak, jakie były twoje początki? Bo u nas zresztą w studiu już było też parę osób, czy Łukasz Hariasz, czy Marcin Wierzbicki, którzy gdzieś tam w, w, w ezotelewizjach występowali, stawiali tarota. Czy ty też miałeś taką przeszłość, że prowadziłeś jakiś program ezoteryczny? Jakie były twoje początki?
Wiesz co, ja generalnie były takie początki, że ja trochę tam podglądałem, oglądałem. To jest tak, że moja mama się śmieje, nawet pokazywała kiedyś ze starej kamery filmik, jak przebiera mnie jako małego bubaska, a tam leci jakiś, podejrzę na, na tej głównej, nie będziemy tutaj kanałów, stary jakiś z lat dziewięćdziesiąty ósmy program z wyszkami.
Mhm. Program z tarotem.
I się wszyscy tak w rodzinie śmiali, że przez to, że ja tam w tej sypialni rodziców sobie jako mały kilkumiesięczny bubas siedziałem i leciała tam, przez to jest ta inspiracja. Ale fakt był taki, że ja mówię zawsze, że historia, że wyssane z mlekiem matki, babki, prababki, to u mnie to jest nieprawda, ale rzeczywiście rodzinnie moja prababka po stronie mamy zajmowała się kartami klasycznymi.
Właśnie, czy rodzinnie?
I to było tak, że przynosili jej kurę, jakieś tam warzywa, owoce i ona zawsze karty stawiała. Natomiast ja jej nie pamiętam, ja nigdy o tym nie mówię.
Czyli z opowieści to wiesz.
Ja uważam, że jestem, tak, z opowieści to wiem, natomiast zawsze Mówiłem, że ja po prostu to się wzięło, bo miałem się tym zajmować. To też jest karmicznie u mnie e, wpisane, bo ja już to robiłem kiedyś.
A numerologicznie jesteś jak?
Numerologicznie jestem siódemką.
Aha, czyli...
Siódemką, ale jestem ósemką z klucza.
A to nie wiem, co to znaczy, to pewnie...
Ósemką z przeznaczenia, czyli dzień i miesiąc.
Okej. Bo to też ma znaczenie. Siódemka, trójka, właśnie ósemka.
Tak, bo to jest klucz wcielenia, czyli wcielenie, z jakim przyszedłeś do przepracowania umiejętnościami. I to są ważne dwie liczby. Nawet e, jeżeli bierzemy rok uniwersalny, w którym jesteśmy, i rok urodzeniowy, są dwa obliczenia, bo jest rok, od, od którego wchodzimy od września do września, a jest czas od urodzin do urodzin, więc mamy dwa tak naprawdę obliczenia.
Mhm. Sporo osób dzisiaj interesuje się właśnie pewnie dlatego, że każdy z nas mm, chciałby uniknąć tych przykrych sytuacji. No oczywiście przepracowując swoją karmę, trudno uniknąć wszystkiego tego, co pozwala nam osiągnąć no, rozwój duchowy, wewnętrzny, ale mimo wszystko jednak zwracamy się właśnie do takich osób jak ty. Gdzie można więcej o tobie poczytać? Kontakt telefoniczny, strona internetowa. Powiedz proszę tutaj więcej informacji.
Mhm. To generalnie moja strona internetowa to jest w w w kropka jasnowidz wroclaw kropka p l, a numer telefonu, z tym, że proponuję, drodzy Państwo, kontakt es em esowy w celu umówienia się czy porozmawiania, to jest sześćset sześćdziesiąt pięć siedemset osiemdziesiąt zero czterdzieści.
To nie jest tak, jak kiedyś powiedzmy, że ma się swój jakiś ezogabinet, ale dzisiaj działasz chociażby poprzez internet.
Tak, mam swój ezogabinet oczywiście i, i klientów z Wrocławia, którzy przychodzą osobiście. Ja w ogóle to bardzo cenię, bo to tak jest, jakbym pracował z korzeniami. Kiedyś tylko nie było telefonów, było to, ale oczywiście robię sesje online, WhatsApp, Messenger.
Jasne, dokładnie.
E, mam dużo klientów z zagranicy, którzy nie mogą od tak sobie przyjechać na godzinny seans, a jednak gdzieś tam rozmawiamy. Wystarczy czasami mi przesłać zdjęcie przed seansem, ja proszę nieraz o aktualne zdjęcie twarzy, ale również jak ktoś jest z Dolnego Śląska, czy może dojechać, czy jest w podróży nieraz biznesowej, wie wcześniej z wyprzedzeniem dwóch tygodni, na przykład, to owszem, umawiamy się i, i jest spoko.
Mhm. Pytanie, czy zawsze, jeżeli przychodzi się do ciebie, czy telefonuje, bo to, to już nie ma znaczenia, to bardziej nastawiamy się na pełen taki odczyt i mamy tam przygotowane kilka pytań, bo tak zwracam na to uwagę z punktu widzenia potencjalnych osób, które będą do ciebie się zwracać.
Mhm.
Czy przygotowujemy jakiś zestaw pytań, czy czekamy na to, co pokażą karty? Czy możemy, nie wiem, zadzwonić na przykład z jakimś drobnym jednym pytaniem, w ogóle nie mówiąc nic o sobie? Jak to najczęściej bywa?
To znaczy generalnie jest tak, to, to, to jest tak, e, taka metoda, której hołduję od zawsze.
Jest taka, że na początku ustalamy konkretne problemy, w które będziemy zaglądać.
Okej.
I owszem, ja dostając imię, datę urodzenia, to nawet dzisiaj z klientką rozmawiałem, że mówię parę zdań od siebie, z tych paru zdań czasami wychodzi pięć minut, czasami piętnaście, że ja mówię od siebie, ale generalnie jest tak, że do wróżki, do jasnowidza, do osoby, która ma zrobić odczyt, staramy się przychodzić z bardzo konkretnymi pytaniami, bo to jest tak, jakbyś do mnie przyszedł z pytaniem, Panie Michale, czy uda mi się w tym roku zainwestować w coś?
Tak.
To ja ci odpowiem, uda się bądź nie uda. A jeżeli przyjdziesz, Panie Michale, zamierzam kupić samochód, to ja ci rozłożę karty, powiem ci, kiedy zainwestujesz, ale też na co zwrócić uwagę, bo już wiemy, na czym się fokusujesz, na tym samochodzie. Jak, czasami kolory wychodzą, czasami może wyjść problem z układem hamulcowym, jakaś przeszkoda, dokładnie.
Albo może wyjść coś, przeszkoda jakaś.
Dlatego czym konkretniejsze pytanie, tym konkretniejsza odpowiedź, a generalnie już później, jeżeli nam zostanie czasu, skupiamy się na rozkładach ogólnych, na rozmowie, na bardziej tematach mistycznych, ale bardziej na samym początku otwieramy się, bo to jest znak dla mnie, że ja mogę zlepić jak najwięcej z tych pytań. Na konkretnych pytaniach, naj, naj takie bardziej ogólne, jak nam zostanie, bo to jest tak, że czasami pytamy o ogólne, zostaje pięć minut do końca seansu, a Panie Michale, a jeszcze proszę mi zobaczyć na konkretną inną osobę, a ja już muszę kończyć, bo mam następny seans. To jest bardzo takie nieprzyjemne i dla klienta, bo ja nie mogę mu poświęcić czasu i też dla mnie, no bo ja wychodzę z założenia, że szanujmy swój wzajemny czas.
Tak, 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 tak. To jest niestety to, że tarot potrafi mocno uzależnić. Są osoby, które e, za często korzystają i to należy podkreślić.
Są. Tak, ja nie pozwalam wtedy.
Czyli ucinasz, robisz przerwę
Ucinam, bo czasami osoba z takimi samymi pytaniami chce się do mnie zapisywać co tydzień, traktując mnie jako swojego psychoterapeutę, nie wyrocznie, z tymi samymi pytaniami tydzień w tydzień na przykład.
wyrocznie. Czyli na przykład wychodzi coś źle i dzwoni do ciebie po tygodniu, czy na pewno wysz- dalej wychodzi źle, tak? Żeby sprawdzić, potwierdzić.
No nawet dzwoni udając, że nikt ze mnie nie korzystała.
O Jezu.
I ja mówię tak, że odczyt tarota czy jasnowidzenia jest na pół roku. Jeżeli nic się nie zmieni w tych pytaniach, a będziemy chcieli je kolejny raz zadać, za pół roku. Jeżeli coś się zmieni, czyli na przykład się pytamy o pracę, dostaniemy ofertę, możemy zadzwonić dużo wcześniej, się umówić na przykład, ale te same pytania yy, zadajemy za pół roku, rok, tylko zawsze mówię klientom, proszę pamiętać, odnosimy się do tego, co pierwszy rozkład pokazał, bo to jest najbardziej sensowne i tarot potem nie chce z taką osobą rozmawiać, jeżeli ona się zaczyna bawić.
Mhm. Po trzech miesiącach na przykład. Po prostu jakieś informacje, tak.
Wychodzą sprzeczne odpowiedzi. Ja od razu po pewnych układach wiem, że te pytanie było sprawdzone przez dziesięciu innych tarocistów. Mhm. I ja się wtedy pytam, No, ale pani tutaj sobie korzystała z rytuału jakiegoś na miłość, na partnera. No wie pan, zrobiłam pięć rytuałów, ale to o wszystko o kant potłuc. I do mnie jako szóstego, żebym zrobił rytuał. Generalnie ja bardzo rzadko, bardzo rzadko robię jakieś rytuały, szczególnie na miłość.
Mhm.
Mm, bardziej, bardziej się skupiam na tarocie, na takim prostym odczycie, niż, niż jakiś po prostu tam, bo ludzie lubią się bawić magią.
Jasne. Odczycie. No niestety, łatwo to przychodzi. Proszę Państwa, Michał Ławniczak Państwa i moim gościem. Proszę przypomnieć jeszcze kontakt es em esowy do Ciebie.
Tak, to do mnie telefon to jest sześćset sześćdziesiąt pięć siedemset osiemdziesiąt zero czterdzieści i strona internetowa to jest w w w kropka jasnowidz wroclaw kropka p l.
Dla tych, którzy mają ochotę się dowiedzieć trochę na temat swojej przyszłości, czy to w sprawach biznesowych, uczuciowych, oczywiście nie za często, to zapraszamy Państwa do kontaktu z naszym gościem. Michał Ławniczak był nim. Bardzo Tobie dziękuję, Michale.
Ja również dziękuję Państwu i Tobie za uwagę.